A teraz wyobraź sobie coś takiego. Budzisz się rano i pierwszą rzeczą, jaką czujesz, nie jest ucisk w żołądku, ale spokój. Sięgasz po telefon i nie ma tam wiadomości, która zepsuje ci cały dzień. Wreszcie czujesz, że masz kontrolę, że odzyskujesz swoje życie, bo udało ci się zerwać toksyczne więzi bez grama poczucia winy. Brzmi jak sen?
W tym filmie pokażemy Ci krok po kroku, jak zamienić ten sen w rzeczywistość. Jak wdrożyć żelazną zasadę zero kontaktu, żeby narcyz już nigdy więcej nie był w stanie tobą manipulować. Zostań z nami do końca, bo nie tylko wyjaśnimy, jak to zrobić, ale też podpowiemy, jak przetrwać najgorszy okres tuż po odcięciu i co robić w sytuacjach, które wydają się bez wyjścia.